Przedstawiamy Ci Carrotspot. Możliwość współdecydowania w ważnych firmowych sprawach, dodatkowy dzień wolny, miejsce parkingowe w zimie, a może sala konferencyjna na imprezę rodzinną? Twoja wyobraźnia to jedyne, co Cię ogranicza. Poznaj Carrotspot. Carrotspot to przełomowa platforma do nagradzania i motywowania pracowników i współpracowników. Wyrazy uznania, szacunku i wdzięczności ze strony szefa czy kolegi nadają pracy sens. Dzięki Carrotspot nagrodą może być wszystko, czym firma dysponuje. Zastanawiasz się, jak firma może zaoferować swoim pracownikom wszystko? W świecie Carrotspot to możliwe. Dzięki zamianie nagród na tokeny doceniamy i nagradzamy pracowników za realne zaangażowanie. Tokeny to punkty, które pracownik może kolekcjonować i z których może korzystać przez cały cykl jego życia w organizacji. W Carrotspot każdy pracownik określa, co go motywuje. Możesz dobrać nagrody dopasowane do indywidualnych potrzeb. Skorzystaj z naszego katalogu inspiracji albo definiuj własne tokeny. Podpowiemy Ci, czym najlepiej się posłużyć, chcąc wyrazić uznanie wobec pracowników. W łatwy sposób możesz określić, czy danym tokenem można się wymieniać, czy można go podarować oraz do kiedy będzie dostępny. Carrotspot to także platforma komunikacyjna, na której pracownicy mogą dzielić się wiedzą i zgłaszać innowacje. Taka przestrzeń wzmacnia relacje i ułatwia codzienną współpracę. Dzięki aplikacji mobilnej dajemy możliwość udzielenia natychmiastowej informacji zwrotnej z każdego miejsca i w każdym czasie. Pracownik w dowolnym momencie może skorzystać z nagrody albo sprawdzić stan swojego konta. Poprzez dopasowanie nagród do faktycznych potrzeb i możliwości możesz zoptymalizować firmowe wydatki i masz nad nimi kontrolę. Jest to czytelne dzięki raportowaniu dostępnemu na platformie. Analityka Carrotspot to nie tylko budżet, to doskonałe miejsce do analizowania kluczowych zmiennych HR w organizacji. Profesjonalna HR-owa asysta Carrotspot jest do Twojej dyspozycji. Pomożemy Ci w zidentyfikowaniu motywacji współpracowników oraz w pełnym wykorzystaniu możliwości, jakie daje Carrotspot. Wesprzemy Cię w dostosowaniu narzędzia do branży i specyfiki Twojej organizacji. Platforma jest łatwa do uruchomienia, użytkowania i mierzenia jej wpływu. Zaoferuj Carrotspot swoim pracownikom.